Cześć. Witaj, kochany, kochana. Słuchajcie, przed chwilą słuchałam na YouTubie wspaniałych słów kazania, takiego krótkiego, księdza Mateusza Szerszenia. I jestem zachwycona, jestem po prostu, tyle co się popłakałam dosłownie, bo bardzo dotknęły mojego serca te słowa. To, o czym tam ksiądz Mateusz mówi, to ja już to odczuwam od dawna, ten moment właśnie. Dlatego chciałabym zaprosić Cię, Was wszystkich, którzy tu jesteście, abyście posłuchali tego kazania. Ja go zaraz tutaj zamieszczę, jeśli się da, <laughs> razem z tym filmem. Posłuchajcie, kochani. Może to nie być dla Was tak do końca zrozumiałe, ale myślę, że rozumiecie. Łaska jest to coś od Boga. Coś, co każdy z nas ma. To jest coś, co Bóg nam daje ze swojej nieskończenie wielkiej miłości. Jeżeli usłyszysz głos w sercu, który Ciebie do czegoś wzywa, do czegoś dobrego, posłuchaj tego głosu i zrób to natychmiast. O tym mówi lepiej niż ja, na pewno Wam powie ksiądz Mateusz Szerszeń. Serdecznie <clears throat> zapraszam Ciebie <laughs> do tego i jeśli możecie, podzielcie się swoimi spostrzeżeniami i podzielcie się tym kazaniem z innymi. Udostępniajcie, gdzie możecie. Każdy to powinien posłuchać. Bóg nam daje łaskę. Teraz, tu, gdzie jesteś. Tutaj. Ty jesteś dla mnie łaską. Ja jestem też dla Ciebie łaską. Bóg działa przez nas i przez różne rzeczy, przez Ducha Świętego. Bóg działa w Twoim sercu, jeśli Mu na to pozwolisz. Działaj. Posłuchaj teraz księdza Mateusza, jeśli trzeba, nawet ze dwa razy. Życzę Ci, abyś wykorzystała, abyś wykorzystał moment Twojej łaski, abyś wykorzystał dobrze, dobrze ten moment. Bardzo mi się też podoba, kiedy Bóg zamyka okno łaski, otwiera drzwi łaski. Bóg zawsze nas kocha i nawet jeśli coś się skończy, czegoś nie wykorzystamy, jakiegoś momentu, to za chwilę da nam kolejną możliwość. Dlatego Pamiętaj, teraz jest ten moment. Teraz to, co czujesz w sercu, ten głos, który słyszysz, który mówi ci o czymś dobrym, wspaniałym, to jest ten moment. Nie odkładaj tego na jutro. Zrób to dzisiaj. Posłuchaj Boga dzisiaj. Ja już lecę i Wam zostawiam teraz, zostawiam Was z księdzem <laughs> Mateuszem. Pa! Buziaki, dużo miłości. Ciao!
Człowiek powinien uczyć się z obserwacji świata. Ci, którzy interesują się lotnictwem, dobrze wiedzą, że piloci i kontrolerzy wykorzystują w swojej pracy tak zwane okna pogodowe. Są to momenty, kiedy pogoda pozwala na bezpieczny start i lądowanie samolotu. I także Bóg wykorzystuje okna łaski. Pamiętam sytuację, kiedy chciałem przebaczyć pewnej osobie, która mocno mnie skrzywdziła. Przyszła do mnie myśl: przebacz, teraz, w tym momencie. I wiedziałem, że muszę to zrobić, że to nie tylko moje myśli, ale przede wszystkim Boże natchnienie. Cały czas nie miałem siły, żeby to zrobić. Odkładałem ten moment. Dzisiaj wiem, że nie wykorzystałem wtedy tej łaski. Okno łaski się zamknęło. Nie poszedłem za natchnieniem. A przecież autor listu do Hebrajczyków poucza nas: dlatego postępujcie, jak mówi Duch Święty. Dziś, jeśli Jego głos usłyszycie, nie zatwardzajcie serc waszych jak w buncie. Łaska działa tu i teraz. Pamiętam, kiedy moja znajoma powiedziała mi: słuchaj Mateusz, od jutra rzucam palenie. I mówię do niej: nie, nie od jutra. Teraz. Wykorzystaj ten moment, wykorzystaj okno łaski, bo jutro może być za późno. I chciałbym, żebyśmy jako chrześcijanie zapamiętali sobie jedno ważne zdanie. Łaska działa tu i teraz. Ale oprócz tego chcę, żebyśmy zapamiętali jeden wyraz. Natychmiast. To znaczy, gdy w twoim wnętrzu rodzi się coś dobrego, to działaj natychmiast, nie odkładaj, nie kalkuluj. Boże natchnienie działa tu i teraz. Zobaczmy, że w Ewangelii to słowo natychmiast pojawia się nieustannie. W 5. rozdziale Ewangelii Łukasza, kiedy Jezus uzdrawia, czytamy: Jezus wyciągnął rękę i dotknął go, mówiąc: chcę, bądź oczyszczony. I natychmiast trąd z niego ustąpił. Dalej. I natychmiast wstał wobec nich, wziął łoże, na którym leżał i poszedł do domu, wielbiąc Boga. A kiedy kobieta, która chce zostać uzdrowiona, przychodzi do Jezusa, to ewangelista zapisał: podeszła z tyłu i dotknęła się frędzli jego płaszcza, a natychmiast ustał jej upływ krwi.
Wreszcie w 13 rozdziale czytamy o Jezusie, który włożył na nią ręce, a natychmiast wyprostowała się i chwaliła Boga. Ta natychmiastowość Bożego działania jest wielkim wyzwaniem dla człowieka. My przecież nie chcemy zmiany, zwłaszcza zmiany tak szybkiej i gwałtownej, jak robi to Jezus w Ewangeliach. Wyobrażacie to sobie? Jesteś śmiertelnie chory i Bóg natychmiast cię uzdrawia. Wydaje ci się, że nic już nie możesz i nagle okazuje się, że pokonałeś wszelkie trudności. Bóg jest niesamowity w tej natychmiastowości. Pamiętam, kiedy wybiłem sobie palca i poszedłem do lekarza. Lekarz mówi do mnie, na 3 prostujemy. I zaczął działanie. Raz, dwa i pociągnął. Pociągnął na 2, nie na 3. Tak działa Bóg. Szybciej, mocniej, niespodziewanie. I czasami trzeba zacisnąć zęby, uśmiechnąć się kącikiem ust, żeby przyjąć łaskę teraz, żeby jej nie odłożyć, żeby zaakceptować, że działa ona lepiej niż ja sam, że łaska jest mocniejsza ode mnie. Ważne jest jednak to, żeby uświadomić sobie, że łaska związana jest z czasem. Biblia zna dwa rodzaje czasów. To chronos, czas historyczny, pewna sekwencja zdarzeń, ciąg przyczynowo-skutkowy, ale jest też kairos, czyli wybrany moment, chwila, specjalny czas. I my także mamy takie specjalne czasy łaski. Jeśli wejdziesz w czas łaski, wyważysz zamknięte drzwi, pokonasz niepokonalne, przeskoczysz góry, które są wyższe od ciebie. Człowiek wiary nieustannie woła: Panie, otwórz nam okna swojej łaski. Człowiek powinien przygotować się na przyjęcie łaski, o którą prosi. Wykorzystać swoje siły i możliwości, aby nie przegapić i nie zmarnować tego, co daje Bóg. Są jednak momenty, kiedy okna łaski się zamykają. Tymi momentami są nasza niewiara, strach i lenistwo. Jeżeli jednak pokonamy własną słabość i uwierzymy, że nie zwyciężamy własną mocą, to nagle Bóg wynosi nas na nowy poziom. Dokonuje się transformacja, przemiana wewnętrzna. I nagle to, co było twoim bólem, przyzwyczajeniem, nałogiem, nagle natrafia na możliwość. A zatem proszę was dzisiaj o jedno. Uwierzcie i odważnie wejdźcie w działanie łaski. Jak Dawid przed Goliatem, Mojżesz przed Faraonem, Jan Chrzciciel przed Herodem. Wykorzystajcie moment łaski i poczujcie, że żyjecie, że budzicie się rano i jedyne, czego pragniecie, to oddać chwałę Bogu za każdy kolejny dzień, za każdą minutę i sekundę. Bądźcie mocni i odważni, bo Bóg daje moment, kairos, czas szczególny, czas łaski, okno pogodowe, słońce, które świeci nad naszym losem.
Pamiętam historię lekarza, który opowiadał, że kiedy był jeszcze mały, ojciec mówił mu, żeby został lekarzem i poszedł na medycynę. On odpowiadał: tato, nie mogę, nie chcę tego robić, mam inne powołanie. Ale kiedy zachorowała jego matka i chciał jej pomóc, przez chwilę poczuł, że musi zostać lekarzem i coś z tym zrobić, bo choroba będzie postępowała. Został lekarzem, dziś jest znanym profesorem, a w domu opiekuje się swoją mamą. Wykorzystał moment. Jego mama ma zapewnioną najlepszą opiekę. Wypełnił wolę Boga. Odkrył kairos. Słabość stała się mocą. Przy okazji pomaga dziś tysiącom ludzi. W łaskę się wchodzi, a nie odkłada na bok i czeka. Ona pozostawiona samej sobie zwiędnie, obróci się w pył, przeminie bezpowrotnie. A zatem wykorzystuj swój kairos, realizuj to, co jest twoim powołaniem, ale też przekraczaj samego siebie, wyważaj zamknięte drzwi. Ktoś zapyta, a co jeśli Bóg zamknął już przede mną jakieś okno łaski? Nasz Bóg jest mądry, nasz Bóg jest dobry. Bóg jest tak niesamowity, że kiedy zamyka okno, nagle otwiera drzwi łaski. Tam jest nieustannie więcej, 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 cały czas więcej łaski, do szaleństwa, do miłości, do pełnego wykorzystania dobroci Boga. Bóg mówi, bierz ile chcesz. Przecież wystarczy ci mojej łaski, tak mówił do świętego Pawła. O co ty się w ogóle martwisz? Bierz. Masz pełne kieszenie mojej łaski. Prawda bowiem jest taka, że my nie jesteśmy dobrzy. My tylko korzystamy z Bożej dobroci. Dlatego możemy dzięki wierze dokonywać rzeczy wielkich, być czymś więcej niż człowiekiem, dokonywać cudów, uzdrawiać, podnosić słabych i znękanych. Czy my w to jeszcze wierzymy? Czy wierzymy w działanie łaski? Nasz Bóg przecież mówi w Piśmie Świętym, gdy nadejdzie dogodny czas, wezwę Cię. I w psalmie woła, słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie, obyście dzisiaj usłyszeli głos Jego. Dziś, kiedy słyszysz Jego głos, być może nawet w czasie tego kazania, bądź posłuszny. Bądź posłuszny, czyli uwierz. Wiem, że pójście za łaską nie zawsze jest przyjemne. Zmiana pracy, odrzucenie niemoralnych propozycji, wierność swoim przekonaniom. To wszystko może przerastać człowieka. Ale jedno jest ważne, to nigdy nie przerasta łaski. I warto to zaznaczyć. W życiu chrześcijańskim nie chodzi o talent, o przebiegłość, o znajomości.
Tu chodzi o uwierzenie w Boże prowadzenie. O to, że łaska jest większa ode mnie. Ktoś powie, nie mogę, nie mam do tego głowy, nie uda mi się. Dobrze, święci też tak mówili, ale nie uwierzyli we własne słowa. Zrobili coś, co nie mieściło się w ludzkiej logice. Byli szaleńcami. Popatrzcie na Jonasza. Jonasz nawraca całe miasto. Wyobrażacie to sobie? Ktoś przyszedł i nawrócił Warszawę. Wszyscy siedzieliby w worach pokutnych i wznosili modły do Boga. Jak to możliwe? Dlaczego Jonasz potrafił tego dokonać? Bo to był czas Boga. To był Kairos. W innym przypadku to by się nie udało. To sprawił Bóg, a nie człowiek. Nie ludzka ambicja i chęć robienia kariery, ale Bóg i Jego święta wola. Proszę Cię, żebyś dzisiaj odkrył swój czas Kairos. Zadziałał natychmiast, wykorzystał łaskę i oddał chwałę Bogu. Amen.